Dobra, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, próba mikrofonu, raz, dwa, trzy, jestem w Puszczy Bukowej. Idę na byłe mosty poniemieckie. Dzisiaj nie będzie filmu z gór, chociaż bardzo bym chciał być w górach. Też nie będzie ten film z ciężarówki czy z autostrady. Lecz dzisiaj jestem, można tak powiedzieć, u siebie, bo jestem w Szczecinie, tylko na drugiej części miasta, a konkretnie jestem w Puszczy Bukowej. Tak naprawdę wstyd się przyznać, bo ponad 15 lat tutaj mieszkam w tym mieście, a jestem tu pierwszy raz w tym miejscu i zaczynam właśnie zwiedzanie Puszczy Bukowej od właśnie mostów saperskich. Są to poniemieckie mosty, które służyły właśnie Niemcom do właśnie nauki wysadzania właśnie mostów. No i teraz wam pokażę. Tak naprawdę to jestem pierwszy raz i posilam się tutaj aplikacją, ale chyba źle skręciłem. Musiałem kawałek dalej przejechać, bo zmieniło mnie tutaj, bo tam wcześniej była strzelnica wojskowa i wcześniej były znaki stop, że niby tutaj chyba nie wolno wjeżdżać, ale się okazało, że tu wolno wjeżdżać. A ja właśnie tutaj idę, podążam drogą kamienistą do tych właśnie opuszczonych, znaczy nie opuszczonych, do tych byłych mostów poniemieckich, co właśnie służyły Niemcom do właśnie nauki wysadzania. Także taka ciekawostka, przyznam się, że niesamowicie duża jest ta puszcza, bo też mieszkam, można tak powiedzieć, przy lesie, bo koło lasu Arkońskiego w Szczecinie, no ale tutaj jest ten teren dużo, dużo większy. Spotkałem żołnierzy, bo tutaj właśnie, jak wspomniałem, jest poligon wojskowy i tutaj jest ten most, chyba to tu.
Mosty służyły właśnie Niemcom do właśnie nauki minowania, tak? Oni tu właśnie przeprowadzali takie właśnie szkolenia dla swoich żołnierzy, jak wysadzić most. Tu możemy zobaczyć, że prawdopodobnie pod spodem, no tutaj coś było. Tu zejście było na dół, ale prawdopodobnie to jest zamurowane. A my sobie zejdziemy, ja sobie zejdę tutaj na dół, zobaczymy ten most od dołu, jak to wygląda. Ale zobaczcie, jaki ten most jest zbrojony. Jakie ten most ma konkretne zbrojenie. Most, wiadukt, to co zostało z tego czegoś. Tak zastanawiam się fakt, bo tutaj <laughs> pytałem się żołnierzy, bo tu byli żołnierze w pełni uzbrojeni, bo tutaj jest zaraz poligon wojskowy i tutaj non stop mi dochodzą strzały za pleców. No zapytałem się, czy jak pójdę tutaj, czy nikt mi tutaj nie ostrzeli, nie? No jeden żołnierz stwierdził, że nie, nie. A drugi mi powiedział, jest ryzyko, jest zabawa, nie? No. Dobra, pójdę sobie tutaj dalej na ten most. Za mostem. Aha, tu są takie jakby filar, tak, tego wiaduktu. Tu są jakieś takie, nie wiem co to było, o, prawdopodobnie jakieś umocnienia. Jeszcze wejdę sobie tam dalej. O, teraz go widać.
A, sobie cykniemy fotkę. Tak właśnie jak widać, podejrzewam, że tutaj tędy biegła droga. Kiedyś. Może i niedawno nawet. Na pewno ten las ukrywa wiele tajemnic. Zresztą jak nie jeden las, a tu mamy następny most. O, zobaczcie. Całkiem nieźle jest zakamuflowany. Zobaczymy, jak ja tutaj się teraz dostanę na ten most. To już wiem, dlaczego tutaj prowadziła droga, bo to było od mostu do mostu. O, ten jest bardziej efektowny, można tak powiedzieć. Zobaczcie. Tak jak widać, znajdujemy się w Puszczy Bukowej. W tej chwili jestem właśnie na starych poniemieckich mostach, które, jak wcześniej wspominałem, służyły niemieckim żołnierzom do tak naprawdę do wysadzania, bo właśnie uczyli się na tych mostach, jak zaminować most i jak go tak wysadzić, żeby przeszkodzić wrogowi przy przedostaniu się na drugą stronę rzeki lub jakiegoś wiaduktu. Tak, i właśnie tu był taki, można powiedzieć, teren ćwiczebny. No, tu właśnie ćwiczyli, tak, tego typu właśnie działania, jak właśnie wysadzanie mostów, nie? I to są właśnie pozostałości tych mostów. Niezwykle masywne konstrukcje betonowe, żelbetonowe. Tak naprawdę one jeszcze tutaj podejrzewam, że wytrzymają długo, długo, bo jak się tak przyjrzałem z bliska, no to w środku jest no, sama stal, tak można powiedzieć, oblana jakimś no najchyba twardszym betonem.
Ale pamiętamy właśnie, jak Niemcy budowali za czasach wojny. No to budowali solidne konstrukcje, które jeszcze wieki, można powiedzieć, przetrwają. Dobra, teraz ten most sobie zobaczę od dołu, jak wygląda od spodu, a potem ruszamy dalej zwiedzać Puszczę Bukową. Już wspominałem, a tak naprawdę te mosty nie prowadziły donikąd. Cel tych mostów był jedynie tylko właśnie ćwiczebny na potrzeby niemieckich wojsk. Wejdziemy. O, tak jak mówiłem, w oddali słychać strzały. O, dlatego, że właśnie niedaleko tutaj się <laughs> znajduje poligon wojskowy. Mam nadzieję, że żadna kula mnie tutaj nie złapie. O, proszę bardzo. Dosyć solidne to. Tu jeszcze mamy jakiś fragment z cegły. Zaraz zobaczymy, co to jest. Idę, idę i tutaj widzę, że jest następny most w oddali. Pozostałości tego wiaduktu. Chyba na pierwsze oko da się chyba go pokonać nawet. Zaraz zobaczymy. I tak jak wcześniej mówiłem, jakieś tu jest właśnie pełno miejsc, które prowadzą pod ziemię. Tak jak tu tutaj właśnie widać.
Na pierwszy rzut oka, jakby mi ktoś powiedział, że ten most był robiony 20 lat temu, to bym uwierzył, bo można nawet zobaczyć, w jakim stanie on jest w tej chwili. Naprawdę jest w stanie, jak dla mnie, no bardzo dobrym, zachowanym. Zresztą zobaczcie. Podejrzewam, że nie jeden most jest w gorszym stanie niż ten tutaj, co właśnie jestem w tej chwili. No ale właśnie tak jak wcześniej wspominałem, pamiętamy, jak Niemcy solidnie budowali. Dobra, to na razie tyle na początek. Teraz się udaję do swojego dupowozu i postaram się gdzieś przemieścić w inną lokalizację. Tak samo równie ciekawą. Tak naprawdę to jest wszystko dla mnie dość nowe i ciekawe, no bo jestem tutaj pierwszy raz, tak? Dobra. No to wracam. Na szczęście wydostałem już się z tamtych rejonów, bo tam, kurczę, droga była dosyć nieprzyjemna. Tu już sobie jadę po asfalcie. Jadę sobie w następne miejsce, no mam do niego 4 km. Niesamowite tutaj jest faktycznie i niesamowite, fajne, ale i zarazem tajemnicze miejsce.
Następnym etapem mojej wyprawy było dotarcie na wzgórze Trygława, by odnaleźć tajemnicze słowiańskie posągi. Jednak nie spodziewałem się, że to będzie tak trudne. Dochodzimy właśnie do miejsca o nazwie Szwedzki Kamień. Ale jak tutaj sobie idę właśnie przez tą Puszczą Bukową, to mogę powiedzieć, że śmiało czuję się jak, no może nie w jakichś wysokich, ale normalnie jakbym był gdzieś w górach, jakbym gdzieś chodził po właśnie jakichś niższych partiach Karkonoszy albo po jakichś górach sowich, bo naprawdę tutaj dużo jest takich właśnie miejsc wzgórków, pagórków, przypominające właśnie krajobrazem właśnie jakieś góry nasze polskie. Jego nazwa nawiązuje do pobliskiego młyna, w którym to Szwedzi w czasie wojny trzydziestoletniej produkowali proch. Czasami właśnie potrzeba takiego wyciszenia w lesie. Tym bardziej, że ja tu jestem w środku tygodnia. Także może dwie osoby minęłem po drodze. A tak naprawdę tylko jestem tutaj ja, no i las, tak? I jeszcze te właśnie barwy jesieni, jak już tutaj się pomału nastają. I jeszcze bardziej jest taki ten las właśnie taki urokliwy. I ma właśnie coś takiego w sobie, że no jest niezwykle ciekawy i interesujący. A jak już wcześniej wspomniałem, a zarazem tajemniczy. Tutaj mamy widoczne ruiny, uroczysko Szwedzki Młyn. Musimy się przedostać na tą stronę jakoś. Może tutaj jest taki wodospadzik urokliwy. Tu widzę, że można przejść po drzewie.
Generalnie nie chcę ryzykować aparatu, ale spróbujemy. Może się uda. O fuck. O, jak nie tak, to tak. Nawet się udało. A tu jeszcze właśnie mamy pozostałości. A tu schody.
Schody, które właśnie widzimy, oraz wcześniejsze fundamenty, są to właśnie pozostałości po byłym szwedzkim młynie, który służył właśnie do produkcji prochu.
Tak jak wcześniej wspomniałem, zszedłem ze szlaku, no i trochę się pobłądziłem tutaj, można powiedzieć. Ku mojemu zdziwieniu bardzo łatwo się można zgubić w takim lesie. Dochodzę właśnie do jakiegoś pomnika, ale to jest prawdopodobnie tego właśnie pomnik lub Oto Jeke, Jacke. Nie wiem, jak to się wymawia, bo tu stoi dosyć pokaźny krzyż. Zaraz zobaczycie.
150 metrów na południowy wschód od szwedzkiego młyna, na niewielkim wzniesieniu, znajduje się rodzinny cmentarz rodziny Jeackle, do których to właśnie w XIX wieku należał młyn. Zachowała się leżąca kamienna płyta nagrobna kobiety Friederike Jeackle oraz skromny pomnik upamiętniający poległego 15 czerwca 1918 roku we Francji Ottona Jeackle.
Najgorsze jest to, że nie mogę dotrzeć do tych właśnie posągów. Po prostu właśnie tam jak szedłem, to się zgubiłem. No, na mapie są one bardzo słabo oznaczone. Z tego co wyczytałem, to Z czerwonego szlaku gdzieś trzeba odbić w prawo. Ale niestety nie znalazłem tego miejsca, bo mapa pokazuje co innego. Jeszcze mam inną mapę, taką aplikację dedykowaną właśnie tutaj, temu obszarowi. I ani na tej mapie, ani na drugiej mapie nie mogę tam dotrzeć. Nie wiem, może innym razem. No szkoda. Tutaj chyba nie. Był to jakiś most, bo tutaj schody, znaczy resztki pozostałości po schodach, które tutaj prowadziły na tą stronę, ale niestety już ich nie ma. Dobra, ja to muszę się na drugą stronę jakoś przedostać. No to jak? Cholera. Nie będzie łatwo. Będę musiał tutaj zrobić skok. Ale nie wiem. Dobra. Kurczę. Trochę mój but na tym ucierpiał. Jak to mówią, szukajcie, a znajdziecie. I mówię, jeszcze skręcę sobie w lewo. I oto jest pomnik Słowian. W końcu. <laughs>
Te dwa symbole, które właśnie widzimy na słupach, są to znaki runiczne. Oznaczają one opiekę i słońce. Posąg Trygława przedstawia bóstwo Słowian połabskich i Pomorza. Ma trzy głowy, stąd jego nazwa, które według wierzeń Słowian symbolizują jego władzę nad trzema światami.
Także cel dzisiejszy mam zdobyty, chociaż były przygody. Zgubiłem się w lesie, wpadłem w bagno, ale na dzisiaj to, co miałem zobaczyć, to już zobaczyłem. Także spokojnie dzisiaj mogę wracać do domu. Także tak jak wcześniej mówiłem, nieco inny filmik. Trochę dzisiaj pochodziłem, poodwiedzałem miejsca, których w Szczecinie jeszcze de facto nie zobaczyłem, ale już teraz wiem, jak to wygląda, nie tylko ze zdjęć z internetu. I jakoś fajnie czas minął. Taki, można powiedzieć, taki detoks, tak? Samotna wędrówka po lesie. Także z mojej strony to tyle. Ja się z wami żegnam i do następnego. Cześć. Całe szczęście, że ja w drugą stronę jadę, bo tu jest już chyba z 5 km korka. Ale to tak to właśnie jest w tej części Szczecina. Właśnie teraz centrum jedzie na prawobrzeże po południu, a z kolei rano prawobrzeże jedzie do centrum. I tak to właśnie w Szczecinie niestety wygląda. Dobra, ja już sobie wracam do domu, także tak jak na wstępie powiedziałem, że dziś będzie nieco inny film niż zawsze, właśnie taki trochę jakiś taki vlog, trochę taka wędrówka, taki chill out. Ale właśnie miałem taką właśnie ochotę wypuścić się gdzieś do lasu. No z tego względu, że no nie pojechaliśmy w ostatnim czasie w góry, bo mieliśmy jechać miesiąc temu, ale plany się pozmieniały, między innymi przez tego świrusa. No to dlatego musiałem sobie odbić w taki sposób, że poszedłem tutaj do lasu, do Puszczy Bukowej, która znajduje się na obrzeżach Szczecina. Także z mojej strony to wszystko. Mam nadzieję, że się film podobał. Nieco inny niż zawsze, ale troszkę podobny do tego, co pokazuję właśnie z gór. Także mam nadzieję, że będzie się podobał. A jak nie, to jakoś też to będę musiał przeżyć. W takim razie to na razie, cześć.